Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przetestujemy sobie maseczkę koreańską. Tak, taką dosyć intrygującą, interesującą, a to dlatego, bo jest to maseczka dwuskładnikowa i będziemy musieli zrobić takie małe DIY. Pierwszy raz będę coś takiego robił. No i jestem mega ciekaw, mega ciekaw, tym bardziej, że borykam się z niedoskonałościami, więc mam nadzieję, że coś zadziała, że nawilży mi tą skórę, bo nie okłamujmy się, na dworze jest tak naprawdę coraz chłodniej i ta twarz nam marznie, nie tylko twarz, ręce też mamy mega suche, więc należy trochę zadbać, zrobić sobie taką małą pielęgnację. No i co, jestem mega ciekaw. Firma Holika Holika Green Tea Clear Soothing for Sensitive Skin. No to zobaczymy, czy skóra naprawdę będzie taka nawilżona. No i co tutaj nam jeszcze producent obiecuje, moi drodzy? Odświeża, koi skórę, zmniejsza niedoskonałości cery oraz reguluje wydzielanie sebum. Skóra staje się świeża i gładka. No to jestem ciekaw, czy naprawdę to, co producent nam obiecuje, tak się stanie. Pewnie nie po pierwszym razie. No ale co, jestem ciekaw, jestem ciekaw. W Kontigo ją zakupiłem? Tak, zakupiłem w Kontigo i kosztuje 21,99. No i co, otwieramy, zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie warta swojej ceny i że będzie warta tego całego zachodu. Z tyłu tutaj mamy oczywiście wypisane krok po kroku, jak zrobić tą maseczkę, jak to wszystko mamy wymieszać, co mamy zrobić. Mamy tak, dwie czynności. Tu mamy krok pierwszy, krok drugi na dole. No i co trzeba by było, to odciąć jakoś. Tu mi pisze Putin, Putin, nie wiem czemu Putin, ale no dobra, jakoś to trzeba by było odciąć, moi drodzy. Więc mam nożyczki nieprzeznaczone akurat do tego celu, ale zrobimy Putin, Putin, odetniemy. No i zaraz bierzemy się dalej do roboty. Co my tutaj mamy? Krok pierwszy, odciąć, odetarte, otwarte, tak, otwarte, odcięte, tak, odcięte. Otwieram. Jest to zielona herbata, więc ona no za zadanie ma nam rzeczywiście coś zadziałać na tej twarzy. No jestem ciekaw, czy to jest taka zielona herbata. Uuu! I to jest taka malutka siateczka. W środku mamy tą zieloną herbatę, takie ala coś. No nie jestem herbaciarzem, nie mam pojęcia na temat herbaty, więc to są takie suszona herbata? Tak mi się wydaje. Zaraz, zaraz zobaczymy.
Uciekła maseczka, nie chcę, żeby mi robił. A, okej, doczytane, że jest to ekologiczna herbata, więc powinna nam zdziałać cuda. Mam trochę wątpliwości co do tej siateczki, tym bardziej, że ona jest stworzona z plastiku. A nie okłamujmy się, wszystko, co ma plastik, niestety szkodzi, a nie pomaga, więc no tak średnio bym powiedział. No ale musimy teraz otworzyć maseczkę. No i jestem ciekaw, jak to tam w środku wygląda. O, trzeba użyć siły. Trzeba użyć siły. Maseczka pachnie ładnie. Tu w środku jest esencja, której tak... A, dobra, widzę. Taki żelek tu jest w środku. Więc co, trzeba to wrzucić do tego. O Boże, jakie to jest. Ile tutaj trzeba robić. Patrzcie, wrzucam. Tam daleko jakoś wrzucam, ale chciałbym to... I mam to miętosić przez jedną minutę. No myślę, że miętoszenie... Uuu, widzicie? Tu jest ta herbata. Że miętoszenie przez minutę tak naprawdę nie wiem, czy coś to da. No ale może będą jakieś ochy i achy. Dobra, miętoszę, więc mogę z wami pogadać. Tak, zrobiłem sobie różowe włosy. To nie jest żadna farba, żadna płukanka, jest to po prostu maska koloryzująca. Okej, widzę, że tego serum na pewno jest sporo. No, ale zobaczymy, jakie będą efekty. Mam nadzieję, że mnie nie wysypie. Z tego, co mi też wiadomo, właśnie Azjaci bardzo często robią różne takie maseczki. No i nic im nie jest, a naprawdę wyglądają mega młodo. Naprawdę nieważne w jakim wieku, u nich chyba nakładanie maseczki jako codzienna pielęgnacja to jest po prostu no fajne, no ja nie powiem, że nie, ale komu się chce, tym bardziej u nas w Polsce nakładać maseczki, no. Jeszcze codziennie. Tym bardziej, że one kosztują tutaj fortunę, a właśnie w Korei, nie w Korei, w Chinach, Japonii, Korei właśnie tak, kosztują one grosze tak naprawdę i to jeszcze w tych takich dużych, dużych opakowaniach. Fajne rozwiązanie. Ja bym bardzo chętnie przetestował tak przez miesiąc. No widziałem w Hebe chyba, z tego co mi się wydaje, widziałem w Hebe takie duże opakowania. Miałem kiedyś jedno, ale nie robiłem tego codziennie. Naprawdę starczyło mi chyba na pół roku, z tego co pamiętam. Ale to wszystko po koreańsku, czy po jakiemuś innemu. Coś po angielsku też tu piszę, ale to po koreańsku tak dużo, no to jestem w szoku. Dobra, pomiętosiłem przez minutę, nawet więcej niż minutę. No i co, jestem ciekaw, czy zmieniła kolor na delikatnie zielonkawy, ale to chyba tylko z jednej strony. I Pachnie pięknie, naprawdę pachnie genialnie, genialnie. No, zamieniła taki trochę siuśkowy kolor. Taki, no. Pachnie naprawdę mega przyjemnie. Siateczka też jest mega przyjemna i wiecie co, to nie jest taka esencja typu woda, tylko naprawdę jest to taka fajna esencja, taką, którą chcielibyśmy nakładać na twarz. Taka ni to żelkowa, ni to coś w ten deseń. No ja jestem w szoku, ja jestem w szoku. Okej, mamy to. Tak wygląda maseczka. No ciekawe, o. Mega, mega przyjemna. I dosyć spora. Ja jestem w szoku, bo jak na przykład mam maseczki, które są dla mnie po prostu za małe, to ta na twarzy wygląda idealnie. Naprawdę przylega idealnie. Tu ewentualnie jeszcze na czółko, gdyby była trochę większa, byłoby super, ale naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Przylega idealnie. Wycięcia tutaj na brodę są, więc możemy sobie zagiąć. Nie wiem, czemu się w lusterko patrzę, ale okej. Dobra, fajnie to wygląda, fajnie przylega. Z tego, co wyczytałem, 15 minut mamy potrzymać to na twarzy. Więc potrzymam. No zobaczymy. Nie jest to pierwsza moja maseczka koreańska, więc super. No mam nadzieję, że efekty będą spektakularne. Miałem inne maseczki właśnie od firmy Holika Holika. No ale mówię, ta jest inna, naprawdę inna. Mam jeszcze jedną taką naprawdę bardzo dziwną, więc jeśli chcecie taki test, dajcie mi znać w komentarzu, że chcecie tak naprawdę, bo powiem wam, wkręciłem się z powrotem w te maseczki i na rynku jest ich naprawdę mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Znalazłem też jeden kalendarz adwentowy właśnie z maseczkami, który idzie, mam nadzieję, że zdążę go otrzymać jeszcze przed grudniem. Byłoby mega miło, no ale dobra. Nałożona. Fajnie przylega. Nadmiar tej esencji możemy sobie przełożyć do jakiegoś słoiczka, buteleczki, opakowania jakiegokolwiek i stosować jako tonik. Super, naprawdę super. Ok, ja idę się teraz relaksować przez te 15-20 minut i przyjdę do Was, zobaczymy, jakie są rezultaty. Ok, moi drodzy, wracam do Was po około kwadransie i już czuję, że ta maseczka delikatnie zaczyna zastygać, więc super. Patrzę się cały czas w lusterko i nie mogę się napatrzeć, że ta maska naprawdę była całkiem, całkiem przyzwoita. Fajnie przylegała, co najważniejsze. No i co, zdejmiemy sobie, zobaczymy, jak ten Efekt wygląda na twarzy. Na pewno jest nawilżona. Czy odświeżona? No delikatnie na pewno. Nie widzę jakiejś większej różnicy. Widzę, że ta cera na pewno jest taka bardziej promienna. No, póki co może być super. Ewentualnie pamiętajcie, żeby nadmiar zawsze z maseczki wmasować sobie w szyjkę. Możemy tak samo na rączki, więc żebyśmy nie zmarnowali tak naprawdę tego produktu, bo szkoda, bo szkoda, a przeważnie te maseczki mają naprawdę fajne składy. Tak, za uszami też daję, nie wiem dlaczego, kwestia chyba przyzwyczajenia. No i tutaj nam też producent zaleca, z tego co zauważyłem, tą esencję z... Nie esencję, tylko tą torebkę, która tutaj jest z zieloną herbatką, zawinąć w tą maseczkę i nie wiem, jaki to ma dać nam efekt. Może o wiele lepszy, może nieco gorszy. I taką zawiniętą kopertką przemyśl delikatnie tak tą buźkę. O, czuję tą herbatę, naprawdę mega fajnie pachnie. No i tutaj całą buzię jeszcze sobie tak raz przetrę. No ta esencja tak naprawdę musi nam się teraz wchłonąć, więc super. No i powiem Wam, jestem póki co pozytywnie zaskoczony. Trochę, o, tutaj mam podrażnioną tą skórę bardziej. No i delikatnie jest taka, Wy pewnie tego nie widzicie, delikatnie żółtawa, ale to przez tą herbatę. Mam nadzieję, że te składniki aktywne, one będą fajnie, fajnie pobudzały tą skórę. No i da to naprawdę fajny efekt, że mnie to nie uczuli. Ja już czuję takie delikatne może, no takie delikatne mrowienie tu pod oczami, ale to dlatego, że tą skórę też ma tutaj, człowiek ma taką delikatniejszą. Policzki mam czerwone, tak jak widzicie. No to ciekawe, ciekawe. Coś a la peeling też można zrobić. Super, super, dobra. Więcej nie będę nakładać. Resztę wmasujemy sobie w rączki. Tak, w drugą rękę. Łokietki, bo łokcie też są mega suche właśnie. Okej, no i co? Dobra, to się musi teraz delikatnie wchłonąć. Pięknie to pachnie tą zieloną herbatą. Naprawdę, o, możecie teraz zobaczyć, jak to wygląda. Takie mało higieniczne mi się to wydaje. Ta torebka Nie użyjemy jej do herbaty, co nie? No, ale no, ciekawe doświadczenie, fajnie, że mogliśmy sobie zrobić tą maseczkę tak naprawdę dodając tą herbatę, mieszając. To takie małe DIY. Myślę, że jest to fajne rozwiązanie, ale czy efekt będzie jakiś spektakularny? Podyskutowałbym na pewno na ten temat. Myślę, że po jednym razie nie. Czy warto kupić? Myślę, że za 22 zł w tej cenie albo i mniej będziemy mieli jedną bądź dwie maseczki też naprawdę mega fajne. No to jest coś innego, coś innego. Jeśli jesteście fanami pielęgnacji koreańskiej, myślę, że będzie to coś dla Was. No i tej esencji jest na pewno bardzo dużo, więc fajnie, spoko. Spoko, coś innego, no ale jestem ciekaw tego rezultatu. No czuję, że na tej twarzy na pewno coś się dzieje, ale nie ma jakiegoś szału, nie ma jakiegoś szału, no też za dużo nie mogę oczekiwać od jednorazowego nałożenia tej maski, chyba że zrobiłbym jakiś tygodniowy, dwutygodniowy test. Na pewno jest ciekawa, na pewno jest ciekawa, więc jeśli chcecie ją przetestować, to okej, ale nie oczekujcie, że to będzie taki jakiś efekt wow. Myślę, że może na wyjście, ewentualnie jeśli chcecie naprawdę dodatkowo zadbać o pielęgnację twarzy, to myślę, że jak najbardziej tak. No mówię, ja mam mieszane uczucia, ale jest to koreańska pielęgnacja, więc oczekuję od tego trochę więcej. Ciekawe rozwiązanie. Tak, będę się powtarzać, ciekawe rozwiązanie. Na pewno coś innego. Pierwszy raz testowałem taką maseczkę i myślę, że 22 zł nie jest to jakaś cena najgorsza, bo oczywiście w Sephorze są droższe, w Douglasie są droższe maseczki. No a ta była taka fajna. Ładnie pachnie, ładnie pachnie. Trochę się teraz delikatnie klei, ale super. Tradycyjnie zrobię później swoją pielęgnację i tyle, i tyle. Mam nadzieję, że taki test maseczki Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!